Dobry wieczór. Witajcie moi kochani bardzo serdecznie na naszym rytuale pełni. Bardzo fajne zjawiska zbiegają nam się na niebie. Dzisiaj będziemy wzmacniać, stabilizować nasze nogi, które będą symbolizowały właśnie to uziemienie i wzmocnienie, ale również pomyślmy o tym, czego nie chcemy, co ma być zakryte, co ma zniknąć, tak jak znika ciało niebieskie podczas zaćmienia. Ja oczywiście dam czas na wypisanie tych swoich życzeń, manifestacji, intencji. Bardzo szczególny czas, teraz już po tym drugim zaćmieniu, będzie znacznie, znacznie łatwiej, pozytywniej. Co miało się wywalić, to już się wywaliło i to jest najwyższy czas przełomu na napełnianie nowymi rzeczami. Dla nowych osób przypominam, że podczas zwoływania Was do kręgu będę wyczytywała Wasze imię i rok urodzenia. Wtedy zapalacie swoją świecę.
Jeżeli Was nie wyczytam, bo mail nie doszedł, teraz się zdecydowaliście, mail przyszedł cztery po dwudziestej pierwszej, bo i takie rzeczy się zdarzają. Na koniec jest wezwanie dla tych wszystkich, którzy nie są zapisani, a chcą w naszej pełni uczestniczyć. Koszt dwadzieścia dwa złote, to można załatwić później, byleby wyrazić chęć uczestnictwa poprzez zapalenie świecy. <clears throat> No to co, mam nadzieję, że gotowi na przełom i zaczynamy. Wzywam Was dzisiaj wiatry wiedzy i przeznaczenia. To dzięki Waszej mocy swą rzeczywistość zmieniam. Wyście mi sprzymierzeńcem, wsparciem i ostoją. Zapraszam Was tej nocy w naszego kręgu koło. Wzywam Was dzisiaj ognie z południowej krainy. Okażcie mi swoje wsparcie, wzmocnijcie magiczne czyny. Wyście nam sprzymierzeńcem, wsparciem i ostoją. Zapraszam Was tej nocy w naszego kręgu koło. Wzywam Was dzisiaj wody wiary i uczuć czyste. Wzmocnijcie serca magią, skruszcie też lęki wszystkie. Wyście nam sprzymierzeńcem, wsparciem i ostoją. Zapraszam Was tej nocy w naszego kręgu koło. Wzywam Cię, Ziemio Matko, Twojej wzywam potęgi. Wzmocnij nasze intencje, w bezpieczne zamknij nas kręgi. To Tobie się oddaję, uciekam do Twej mocy. Proszę o wsparcie kręgu, to Twojej wzywam pomocy. Kreślę krąg dookoła, który smutki troski stąd przegoni. Wznoszę blokadę, buduję mury twierdzy, która nas ochroni. Kreślę krąg ponownie, aby móc wzbudzoną skupić siłę. Buduję świątynię, zasuwam sztaby, by się mocą wypełniła. Kreślę krąg po raz trzeci. Przez sól ziemi, wiatr szalony, czysty strumień, żar co świeci oraz święte bóstw imiona, Morrigan i Thor.
Zapalam tę świecę w energii Bogini i Boga, w imieniu Matki i Ojca Duchowych, przez energię sił żywiołów, sił jasnych i czystych, do współpracy gotowych. Niech jej światło stanie się symbolem i ofiarą działań moich, zapłatą za pomoc w magii, strażnikiem energii duchowych. Grupo czyniących sadów, wejdźcie do kręgu. Otoczcie go swoją opieką i mocą. Stwórzmy grunt bezpieczny, na którym magia rodzić się będzie. Lepiej zginąć, niż przekroczyć naszą warownię bez czystych intencji. Wejdźcie zatem, strażnicy, i czyńcie, bez lęku i z miłością. Wzywam do kręgu i witam serdecznie Alisię z osiemdziesiątego czwartego roku, Dorotę z siedemdziesiątego czwartego roku, Magdalenę z siedemdziesiątego trzeciego roku, Sylwię z osiemdziesiątego roku, Renatę Marię z sześćdziesiątego siódmego roku, Martę z dziewięćdziesiątego drugiego roku, Jolantę z siedemdziesiątego pierwszego roku, Krzysztofa z osiemdziesiątego piątego roku, Jarosława z osiemdziesiątego ósmego roku, Joannę z pięćdziesiątego pierwszego roku, Dorotę z pięćdziesiątego siódmego roku, Weronikę z osiemdziesiątego dziewiątego roku, Wiolę z osiemdziesiątego szóstego roku, Beatę z sześćdziesiątego ósmego roku, Mirabel z siedemdziesiątego ósmego roku, Kasię z osiemdziesiątego trzeciego roku, Karolinę z osiemdziesiątego trzeciego roku, Marlenę z siedemdziesiątego drugiego roku, Monikę z osiemdziesiątego roku, Sławomira z siedemdziesiątego roku, Martynę z dziewięćdziesiątego szóstego roku, Anetę z osiemdziesiątego roku, Magdę z osiemdziesiątego ósmego roku, Renatę z siedemdziesiątego trzeciego roku, Iwonę z sześćdziesiątego czwartego roku, Kasię z siedemdziesiątego piątego roku, Mirosławę z pięćdziesiątego ósmego roku, Romanę z siedemdziesiątego szóstego roku, Joannę z osiemdziesiątego roku, Piotra z osiemdziesiątego ósmego roku, Dorotę z osiemdziesiątego piątego roku, Aleksandrę z osiemdziesiątego dziewiątego roku, Szawuszkę z osiemdziesiątego pierwszego roku, Ankę z osiemdziesiątego drugiego roku, Milenę z siedemdziesiątego siódmego roku, Marzenę z sześćdziesiątego drugiego roku, Iwonę z sześćdziesiątego roku, Ewę z siedemdziesiątego czwartego roku, Wioletę z osiemdziesiątego czwartego roku, Dariusza z sześćdziesiątego siódmego roku, Irynę z siedemdziesiątego ósmego roku, Annę z osiemdziesiątego roku, Agnieszkę z siedemdziesiątego siódmego roku, Annę z sześćdziesiątego ósmego roku, Hannę z siedemdziesiątego drugiego roku, Sylwię z osiemdziesiątego roku, Justkę z osiemdziesiątego czwartego roku, Olgę z osiemdziesiątego szóstego roku, Annę Z z sześćdziesiątego ósmego roku, Izabelę z osiemdziesiątego drugiego roku, Wiolettę z sześćdziesiątego siódmego roku, Emilię z osiemdziesiątego ósmego roku, Sylwię z osiemdziesiątego trzeciego roku, Monikę z osiemdziesiątego piątego roku, Izabelę z siedemdziesiątego ósmego roku, Basię z osiemdziesiątego pierwszego roku, Emkę z siedemdziesiątego siódmego roku, Roksanę z osiemdziesiątego ósmego roku, Elę z siedemdziesiątego piątego roku, Małgorzatę z siedemdziesiątego piątego roku, Elżbietę z sześćdziesiątego piątego roku, Bożenę z sześćdziesiątego drugiego roku, Annę Z z sześćdziesiątego ósmego roku. Usiądź, odpocznij, działaj, dotrzymaj nam kroku. Wzywam do kręgu i witam serdecznie tych wszystkich, którzy uczestniczą, a nie zostali przeze mnie wymienieni. Usiądźcie, odpocznijcie, działajcie, dotrzymajcie nam kroku. Myślę, że możemy najpierw napisać swoje intencje i pamiętajcie, to wszystko, czego chcemy i to wszystko, taki czas przełomu, co powinno zostać zakryte.
W tak licznym zgromadzeniu, w tym czasie, w tej przestrzeni, tkamy naszą magię z bezpiecznych serc promieni. Niech niosą nas skrzydła mocy, siła z nami niech stanie. W noc spotkania czarownic nic złego się nie stanie. Runa, która będzie nam towarzyszyła. Znajdujemy się w swojej bezpiecznej przestrzeni, gdzie możemy być sobą bez lęków i cieni. Otacza nas jasne, połyskliwe światło. W tej przestrzeni magia wszystko czyni gładko. Zza horyzontu wyłania się postać. Pozwalasz jej energiom do siebie się dostać. Podchodzi do ciebie dziarskim, silnym krokiem władca żywiołu ognia. Stoi przed tobą w swej potędze i chwale. Otwiera przed tobą swe mocarne ramiona. Będzie ci pomocą w dzisiejszym rytuale.
Zza horyzontu wyłania się postać. Pozwalasz jej energią do siebie się dostać. Podchodzi do ciebie zwinnym, płynnym krokiem władca żywiołu wody. Stoi przed tobą w swej potędze i chwale. Otwiera przed tobą swe mocarne ramiona. Będzie ci pomocą w dzisiejszym rytuale. Zza horyzontu wyłania się postać. Pozwalasz jej energią do siebie się dostać. Podchodzi do ciebie zwiewnym, lekkim krokiem władca żywiołu powietrza. Stoi przed tobą w swej potędze i chwale. Otwiera przed tobą swe mocarne ramiona. Będzie ci pomocą w dzisiejszym rytuale. Zza horyzontu wyłania się postać. Pozwalasz jej energią do siebie się dostać. Podchodzi do ciebie mocnym, silnym krokiem władca żywiołu ziemi. Stoi przed tobą w swej potędze i chwale. Otwiera przed tobą swe mocarne ramiona. Będzie ci pomocą w dzisiejszym rytuale. Cztery żywioły otaczają nas silnym kręgiem wody, ognia, powietrza i ziemi. Transformują i zmieniają wszystkie negatywy w naszej życiowej przestrzeni. Władcy czterech królestw, władcy czterech stron świata wzmacniają cztery strefy naszego życia. Woda łagodzi emocje, powietrze poddaje dobre pomysły, ziemia umacnia zdrowie i dobrobyt, a ogień transformuje i dodaje energii.
Zobacz, jak cztery żywioły otaczają cię swoją siłą. Jak dzięki ich pomocy wrastasz korzeniami w ziemię. Jak czerpiesz z ziemi wszystkie potrzebne składniki do tego, by twoje intencje i twoje marzenia rozkwitały. Zjednocz się z czterema żywiołami. Pokłoń się im i podziękuj za dobrostan, który już otrzymałeś. Poproś każdego z nich o spełnienie intencji. Intencji kręgu, którą jest stabilność i stabilizacja, ale i swojej intencji, którą masz głęboko w sercu. Weź teraz swoją świecę w swoje obydwie dłonie. W tych dłoniach wielka moc płynie, a magia w świecy płonie. Powtarzaj wraz ze mną bezpieczne słowa mocy. Z pomocą czterech żywiołów zło nas już nie zaskoczy. Wzmacniam dzisiaj swoje z ziemią połączenie. Niech doda mi mocy sprawczych, sprowadzi uziemienie. Niech będzie wsparciem moim w ciemniejszych chwilach życia. Prowadzi moje stopy, da siłę, radość życia. Wzmacniam dzisiaj swoje z ziemią połączenie. Niech doda mi mocy sprawczych, sprowadzi uziemienie. Niech będzie wsparciem moim w ciemniejszych chwilach życia. Prowadzi moje stopy, da siłę, radość życia. Wzmacniam dzisiaj swoje z ziemią połączenie. Niech doda mi mocy sprawczych, sprowadzi uziemienie. Niech będzie wsparciem moim w ciemniejszych chwilach życia. Prowadzi moje stopy, da siłę, radość życia.
Żywioły jeden po drugim, wzywam was. Bądźcie błogosławieni i stańcie w naszym kręgu pełni mocy i światła. Strażnicy wszelkich przestrzeni i wszelkich wymiarów, kłaniam się wam i proszę o wsparcie. Obdarzcie wszystkich, którzy są w tym kręgu, swoim wsparciem na każdym możliwym poziomie. Macie swoje królestwa, swoje władztwa. Pomóżcie nam stać się ich integralną częścią tu i teraz. Cztery strony świata, cztery żywioły, cztery moce i cztery potęgi. Każda z innego wymiaru. Prowadźcie nas i wzmacniajcie. Wojownicy światła, strażnicy potęg, bądźcie naszą mocą. Chrońcie nas, obdarzcie stabilizacją i bezpieczeństwem w naszych myślach, w naszych sercach, w naszych działaniach i w naszym dobrobycie. Tak się dzieje, a więc tak jest. Na północ, południe, wschód, zachód kieruję, za błogosławieństwa szczerze dziękuję. A żywioły powietrza, wody, ognia, ziemi niech także będą błogosławieni. Krąg jest zamknięty, po trzykroć zamknięty, po trzykroć bezpieczny. Dziękuję Wam, po trzykroć Wam dziękuję. Na nasze spełnienie intencji naszą energię kieruję. Pierwsza runa, jakoś, jaka się wylosowała, to była pusta runa, zważywszy na zaćmienie, jak znalazł. Druga też niczego sobie magiczna. Także mam nadzieję, że wszystkim nam będą się spełniać dla naszego dobra, bez szkody dla nikogo, nasze intencje. Tym, którzy lecą do swoich obowiązków, mówię dobranoc, a tym, którzy jeszcze ze mną zostaną, za moment w drugim okienku wieczór z wróżką. Także jeszcze się z Wami nie żegnam.